Dzień dobry, dzień dobry. Witam Was 25 czerwca. W tej chwili mamy 19 stopni, odczuwalne 20. Zachmurzenie 0. Zobaczcie, jakie piękne niebo. Opadów też się nie przewiduje. Oczywiście, jak nie ma zachmurzenia, to i nie ma opadów. No i cóż, najcieplej będzie o godzinie 17, 27 stopni. Jest leciutki wiaterek, ale to nikomu nie przeszkadza. Słonecznie i dobra jakość powietrza, także dzisiaj wyruszamy na spacer dłuższy. Chciałabym odwiedzić Różankę. Zobaczymy, tam wszystkie róże zakwitły z pewnością. Miłego dnia Wam życzę i moc serdeczności przesyłam. Jesteśmy na Starym Mieście. Zobaczcie na przystankach autobusowych, jakie fajne ekrany zamontowano. I tu są wyszczególnione, za ile minut będzie jaki autobus. Bardzo fajnie. Po lewej stronie szkoła muzyczna, po prawej kolegiata. A my idziemy w stronę Różanki. Tutaj ulica Kramarska i rynek Staromiejski. Szkoła muzyczna w całej okazałości. Dobudowano drugą część pierwszego i drugiego stopnia Państwowa Szkoła Muzyczna. Kolegiata zabytek klasy 0. Kolegiata pomnik historii. Już nieraz Wam pokazywałam, teraz z drugiej strony. Tutaj ratusz miejski, a tutaj z drugiej strony kolegiata. Tak wygląda z tej strony. Pięknie. A z tej strony chyba najpiękniej. Przed nami rzeka Ina, a przed nami rozpościera się Różanka. Już z daleka widzę te cuda. Pięknie, pięknie. Krzewy też okazałe.
Niektóre już przekwitły, ale akurat nie mnie nie było, jak one kwitły na dobre, ale też byłam wcześniej, już Wam pokazywałam raz. Także cuda natury. Pięknie tutaj jest. Troszeczkę po deszczu już takie niektóre poobijane różyczki, ale się podniosą. Ale jest pięknie, naprawdę. Te żółte są cudne też. Całe aleje w różach. Tutaj ławeczki można sobie przysiąść nieopodal drzewka między różami. Jest cudownie po tej stronie. Później sobie przysiądę na którejś z ławeczek. Te są przepiękne.
W tym roku wszystko szybciej, nawet te róże szybciej zakwitły. Ależ tam w oddali widzę cudne też. O, te czerwone jakie są piękne. Przepiękne. No i tutaj cudnie, wiecie, no. Ja tu zawsze się zachwycam. Mówię, tutaj to można naprawdę naładować akumulatory, przyjść, usiąść sobie na ławeczce. I taka relaksacja, no tylko, że ten pan tam kosi, to troszeczkę <laughs> zagłusza, no ale to też trzeba zrobić. Samo się nie zrobi. Cudnie, cudnie. Wszędzie w różach.